Cześć!
Cześć!
To Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Agatki i Moniki.
Nie wiedziałyście, która ma zacząć, tak?
Tak.
Tak.
<laughs> No dobra.
<laughs> Wreszcie nie zaczęła żadna.
<laughs> Tylko było takie nabranie powietrza. I dobra. Na początku zapraszamy Was też na nasz drugi kanał.
No to gramy!
No to gramy. Tak. A dzisiaj co robimy?
Otwieramy kalendarz adwentowy.
Otwieramy kalendarz adwentowy.
Bo my już czujemy święta. Dzisiaj już spadł pierwszy śnieg.
No właśnie, może Wam nawet tutaj pokażemy.
Możecie nawet zobaczyć.
Tak, tutaj widać właśnie na oknie.
Ale już i tak jest go mniej niż na przykład wcześniej było. Wcześniej całe po prostu okno było białe.
No, bo jest dodatnia na razie temperatura, więc na razie ten śnieg będzie jeszcze znikał.
Dzisiaj otwieramy kalendarz adwentowy Essence.
Gdzie kupiłyście ten kalendarz?
Na Allegro.
Kupiłyśmy na Allegro, zamówiłyśmy.
I ten kalendarz to jest taki z serii Do It Yourself, czyli w środku oddzielnie były te rzeczy, które są w kalendarzu. Dodatkowo były jeszcze naklejeczki z numerkami od 1 do 24 i takie fajne kopertki, bo jak widzicie, ten kalendarz jest w formie takiej właśnie jakby paczki, takiego listu. I te rzeczy, wszystkie te kosmetyki, bo będą to kosmetyki, są zapakowane w takie małe, fajne kopertki. I ja to sama zapakowałam, tak,
Aha, czyli mamunia?
My nie widziałyśmy wcześniej.
przygotowałam dziewczynom, no właśnie, i one sobie teraz będą wszystko odkrywać, także ja już wiem, co jest w środku, ale nie powiem jeszcze.
Czyli w środku tej ala koperty, tak, rzeczywiście, zobaczcie, tu jest znaczek pocztowy, tu jest adres jakiś North Pole, czyli jakiś biegun
Tak.
Biegun północny.
północny, tak. Jest oczywiście pieczęć, którą na poczcie przypieczętowali. Tego jest w środku bardzo, ale to bardzo dużo, także aż się nie
Tak, ale
Tak, i po spakowaniu w te małe kopertki to się po prostu nie zmieściło.
zmieściło nam tego. Nie zmieściło. Tutaj mamy tylko
tak. Tutaj
Wygląda to
kilka.
jest 12.
tak.
Tutaj jest 12 tych kopertek i tak jakby 12 kolejnych mamy po
Tak.
No i gdzie te numerki są, mamunia?
prostu w innym miejscu.
Numerki są tutaj, pozaklejane są koperty numerkami.
A, numerki są...
To jest na przykład dwójeczka.
Numerki są tu, widzimy, tak, tu jest dwójeczka, aha.
A ja mam 20. A więc ogólnie jednak ułożyliśmy sobie tak po kolei.
Takie
Tak jest,
Tak, żeby otwierać tak, jak zazwyczaj otwiera się kalendarze adwentowe. Od jedyneczki po kolei.
czyli po kolei. Miał być chaos, a jednak zdecydowaliśmy, że będzie porządek, taki
Tak.
Tak.
świąteczny porządek.
Dobra, to co, pierwsze okienko?
Tak.
Może Agatka otwiera. Będziemy
Otwieramy.
Dobra.
otwierać Agatka ja, Agatka ja.
Agatka sprawdza, czy jest
Aha, po kolei.
to jest jedyneczka,
jedyneczka.
Jedyneczka, tak, jest,
tak?
Dobra. I to po prostu trzeba tak to rozerwać.
rzeczywiście, zobaczcie, to jest numer 1, czyli pierwszy dzień grudnia, słuchajcie, zima, no i śniegi, mrozy, a tu jaka niespodzianka?
To jest maseczka do twarzy.
Jakaś taka
Maseczka do...
Taka jakaś...
kosmiczna zielona.
Tak, to jest...
Patrzcie, jaka płynna, widzicie w środku.
Tak?
Tak, to po prostu, ale to chyba nie jest taka wielorazowa, nie chodzi o to, tylko że po prostu tutaj nie tak, że to wszystko się na jedną maseczkę, tylko na przykład, nie wiem, może trzy będzie można z tego zrobić sobie.
Tak. Chłodząca, regenerująca z ogórkiem.
Wow, z ogórkiem. Czy można ją też jeść?
Tak.
Agatka?
Może też jest.
No właśnie, a jakby była z papryką?
A to, no nie.
To byś nie zjadła. Nie.
Tak,
No
Dobra, super
dobra.
z ogórkiem może być.
sprawa.
Dobra, więc stawiamy.
Odkładamy.
Dobra, a więc tak, numerek 2.
Monika wylosowała już numerek 2.
Błyszczyk.
To jest błyszczyk, który wygląda przecudownie.
Fajnie.
Jeju.
Jakiś taki, jaki kolor? To jest różowy?
To jest różowy, ale zobaczcie, tak, to jest różowy, ale z takim brokacikiem.
Dobrze ja widzę?
No, pomaluj sobie usta.
Wow.
Ładny.
Pokaż, pokaż.
<laughs> Ładny.
Wow.
Bardzo ładnie pachnie, taką maliną, truskawką, maliną, coś takiego, ale się tak jakby, jest taki ciężki na ustach, nie wiem, mi się tak zdaje, no ale
Czyli owocowy.
Ale wygląda fajnie, nie nadaje za bardzo koloru, jest taki fajny, błyszczący.
No to uważajcie dziewczyny, jeżeli będziecie smarować zbyt dużo tego błyszczyku, no to nie będziecie mogły mówić zbyt dużo, tak?
mówić.
Bo będzie to ciężkie, będzie wam usta
Ale, no, ale już teraz jest lepiej.
Trzeba sobie dobrze tak rozsmarować, nie?
będą się męczyć szybko.
Ale już teraz jest lepiej, tak jakby pierwszy takie,
Fajny.
Wrażenie.
no.
Będzie walka o błyszczyk, kto go bierze.
No dobra, dobra. Dwie rzeczy mamy, słuchajcie, jest 24 rzeczy, bo jest 24 przecież dni do Wigilii. No musimy się pośpieszyć, żeby wszystko otworzyć.
Dobra, Agatka, otwieraj.
Agatka otwiera numerek 3.
Trzy. Lakier do paznokci.
Lakier.
To paznokci.
A patrzcie, jaki ładny.
Jaki ładny kolor!
No też jakiś taki róż,
Wow, bardzo ładny. Taki
Jasny, taki
tak?
pudrowy róż, no.
różowy.
Ale on będzie fajny, bo tak jakby będzie takiego błysku lekkiego nadawał na tych paznokciach. Bardzo fajny.
No ja jestem tylko ciekawy, czy coś tutaj będzie dla mnie też, czy ja się będę mógł tutaj z tego nacieszyć.
Zawsze usteczka sobie możesz nabłyszczyć.
No nie, byłoby to niezbyt fajne.
<laughs>
Wow, co my tutaj mamy? To jest też coś do paznokci. I to jest taki top. To jest top sealer.
Tak, czyli jak pomalujemy lakierem, to kładziemy na wierzch top i wtedy lakier się trzyma dłużej.
A jaki on ma kolor? Aha, to jest, on jest przezroczysty.
Przezroczysty jest, taki nabłyszczający, fajny.
Przezroczysty.
Wow, dobra.
Aha, no to dobra. No słuchajcie, ja tu się dzisiaj mało odzywam, bo ja mało wiem z tych rzeczy. No ale dobra, ja kibicuję wam. Teraz Agatka, który numerek masz? Piąty numer.
Piąteczkę.
Piąteczka.
Agatka już to wyciąga, patrzy, a to...
O, pomadka.
Jest pomadka.
Tak, testujemy i...
Agatka, ty jakiś tutaj... Wow!
A, ładny kolorek.
Ej, dobra, spróbujemy, jaki on ma kolor.
Ładny.
Aga, pomaluj mi sobie, ale tak odrobinkę.
Pokażcie.
Wow!
Wow!
Jaka zielona.
Bardzo ładny.
O, ja jestem chętna na tą pomadeczkę.
Jak O, ja też!
Czyli kolor ci odpowiada, tak mamunia?
Ja też!
Tak, tak, właśnie lubię.
Tak. Agatka, pomaluj sobie usteczka tą pomadką.
Uwaga, Agatka się maluje. No ciekawe jak to Julka, niesamowita.
Co? Pokaż. No trochę widać.
No trochę widać.
Pokaż Agatka, pokaż jeszcze raz.
Ale tak bardzo mało, bo Agatka sobie bardzo mało pomalowała.
No dobra, Agatka się jeszcze nie maluje, to wszystko na razie tak, takie próby, takie...
Tak, ale dobra, ale widzieliśmy tutaj i kolor.
Jakoś tak nie czuję vibe'u.
Dobra, kolejna rzecz, czyli numer 6.
<laughs> Dziewczyny zlekceważyły tutaj moje odczucia, bo po prostu już są zniecierpliwione. Co będzie w kopercie numer 6, a tam coś czarnego.
Wow. Tutaj mamy gel Nail
Co tu jest?
Otwórz, otwórz.
Polish.
Czyli coś do paznokci, tak? Lakier do paznokci.
Lakier chyba czarny.
Tak, jest black.
Wow, czarny?
O tak!
Naprawdę?
Ej, wiecie, że Monika go weźmie?
I rzeczywiście, Monika, nie widać, bo... Aha, teraz zobaczcie, tak. Tak, bo Monika lubi takie czarne.
No raczej paznokci. O, jak zapachniało lakierem. Raczej paznokci na czarno sobie nie będę malować. Wiecie, do szkoły taka przychodzę.
No raczej nie. No ale może, czyli co? Czyli chyba przejmie mamunia, będzie taką...
No chyba tak, ja niby też na czarno nie maluję, ale kto to wie?
A może słuchajcie, może nakręcimy jakiś kiedyś film, że któraś z was będzie wiedźmą i wtedy
Tak.
Albo bad girl.
pomalujecie sobie właśnie takie...
24 godziny na czarno.
Albo z wiedźmą.
Albo z wiedźmą.
No to ja mam to na co dzień.
Dobra, otwieramy. Otwieram.
Halo!
<laughs> Mamunia, dobra, słuchajcie,
Mama została urażona.
Otwieramy siódemeczkę.
otwieramy które? Siódemeczkę, już masz siódemeczkę. Dobra, my tu gadu, gadu, a Agatka już wzięła się do roboty.
Wow, prostokąt i to są takie
Co to jest?
To są
paznokcie.
Pasy!
tipsy. To są po prostu tipsy. Po prostu takie jakby sztuczne paznokcie, które się nakleja. Ja bym mogła je sobie nakleić, wiecie, bo ja mam takie mniejsze paznokcie, no bo po prostu jestem mniejsza, co nie? I tak jakby ja w ogóle mam takie malutkie paznokietki.
Ja.
A dlaczego? Nie urosły ci?
Właśnie, no nie wiem.
Musisz chyba
Ej, ale
Może ci
poczekać jeszcze chwilę.
w ogóle paznokcie tak rosną?
urosną.
Tak jakby tak, o.
No rosną, no wszystko rośnie.
Urosną.
No to czemu?
No muszą w sumie.
No wszystko rośnie, no jak?
No dobra, nieważne.
No małe dziecko ma malutkie paznokcie, a duża osoba już ma duże paznokcie.
W sumie racja.
Wszystko rośnie, tylko co nie rośnie?
Co nie rośnie?
No?
Wiem!
No?
No, no.
Co? Nos? Nos też rośnie.
Rośnie. A jak się kłamie, to taki.
<laughs>
<laughs>
<laughs> No właśnie.
Oczy!
Oczy nie rosną? Rosną chyba.
Rosną.
Oczy.
Chyba wszystko rośnie, słuchajcie, dobra.
Musimy to rozkminić potem.
Wow, jest numer.
O, to jest coś dla mnie.
To jest 8 chyba, tak?
To jest numer 8 i to jest tusz do rzęs.
O, fajną ma szczoteczkę.
Okej, jest fajny, tak.
Taką silikonową.
Czy jest czarny?
Tak.
Nie.
A są jakieś inne kolory tuszów do rzęs, czy nie? Są, tak?
Tak, na przykład
Bywają.
Brązowy, niebieski.
u nas w szkole taka pani od WF-u maluje sobie rzęsy na niebiesko.
Aha, no to bardzo ciekawe. Agatka otwiera numer, pokaż, pokaż, pokaż.
9. 9.
Tutaj musimy komisyjnie od czasu do czasu sprawdzać, czy to jest rzeczywiście numer 9, słabo widać, ale dobra, jest 9.
Lakier.
Lakier do paznokci.
Lakier, no.
O, ale fajny kolor.
Taki różowy, ale taki trochę bardziej ciemny. W sumie trudno, czy on jest ciemny, czy on jest jasny.
Wow, Agatka.
Wow.
Co ty powiesz na ten temat? Wow, aż tam cieknie z tego wszystkiego.
Aga zaraz ci kapnie na spodnie. Mega.
Dziesiątka jakaś chudziutka. Co tam jest?
Co to?
Jest wow.
To jest też coś na paznokcie.
To jest taka, oto masz.
To są takie folijki, tak jakby na paznokcie, wiecie.
Malujemy lakierem paznokcie, potem dajemy to folikę i potem top na wierzch.
Lakierem.
No i ma być taki efekt właśnie taki.
Efekt wow.
Efekt wow!
No, jaki numerek?
11. I to jest jak...
11. Co to może być u ciebie, Agatka?
Paleta do cieni.
Ja!
Paleta do cieni.
Co? Paleta do cieni, Agatka?
Paleta nie do cieni.
Do cieni.
Paleta cieni.
A, myślałem, że do cieni.
Wow, ja biorę piękne kolory.
Jaki Jejku, zobaczcie,
Jakie kolory są?
Piękne takie brązy.
mam tutaj brązy, tutaj jest taki nie róż, tylko to jest taki brokatowy złoty.
Taki złoty. Fajny.
Jest ciemny brąz, czyli po prostu odcienie, w których mama zawsze maluje sobie oczy.
Teraz Monika, numer, który 12, tak? Mamy teraz.
12, tak. I w ogóle stresuję się, bo to jest dla mnie fajne, bardzo lubię otwierać kalendarze adwentowe.
Dla mnie też. Satysfakcja.
To jest puder, tylko że on się
A to co to jest?
Pokruszył. Po prostu
pokruszył trochę.
Pokruszył się.
już jak przyszła przesyłka, to ten puder był pokruszony.
Ojejku, kochani.
Czyli to już jest nie do użytku.
Tak.
Ale on jest do użytku.
Banana.
Damy radę.
Dobra, bierzcie następną rzecz, czyli numer chyba...
Mamy już połowę.
13.
Wow, 13.
Połowa kosmetyków jest już rozpakowana.
Aga, nie, bo tu złamiesz.
Aha, połowa, dobra. Agatka ma numer pechowy 13.
O nie!
Słuchajcie, kto wierzy w to, że numer 13 to jest pechowy i 13...
Ja w to nie wierzę, bo jak był chyba październik, to był akurat
Nie!
Piątek 13 był, tak?
To są takie jakby naklejeczki na paznokcie.
13, tak. I nie był pechowy. Na paznokcie.
Znowu coś do paznokci.
Wow, tak. A my tu w następnym filmie, wiecie, takie paznokcie pomalowane na czarno, różowo, z folijkami, z naklejeczkami.
Tak, tak. Oczy w paletkach, w tuszach, we
Możecie się tego
No, może tak być, może tak
wszystkim.
spodziewać.
być. Wszystko jest możliwe. Monika, numer 14 otwierasz. 14 dzień grudnia.
To jest lakier, który jest niebieski.
Niebieski.
O, wow.
Lakier do paznokci, tak?
Może kiedyś sobie zrobimy challenge niebieski.
Tak.
I
Już był kiedyś challenge na naszym kanale 24 godziny na niebiesko.
Wow. Ładny.
Byliśmy wtedy w Zwierzyńcu, było bardzo sympatycznie, było lato, kąpaliśmy się, a teraz jest zima i malujemy sobie tylko paznokcie na niebiesko.
Tak.
A może właśnie, może wszyscy sobie kiedyś pomalujemy. Zobaczymy, jak nam fantazja pozwoli, tak będziemy działać.
Tak.
Ty tak nie gadaj też takich pierdół.
a to jest... Jak to się nazywa?
Pilniczek do paznokci.
A, tak, tak.
Pilniczek taki zaokrąglony lekko. Słuchajcie, poczekajcie, bo jeszcze zauważyłem coś na tym pudełku, że jest napisane, że Santa, czyli święty Mikołaj to sprawdził i sprawdził dwukrotnie, można powiedzieć.
Sprawdził co?
Dwukrotnie zawartość tego całego kalendarza adwentowego.
A, to.
Okej.
Adwantowe.
Adwantowego. Dobra, Monika, masz numer 15 chyba?
Mam numer, nie wiem, który mam numer, 16.
16.
Już, 16.
16 już, no to bardzo szybko leci.
Znowu, kochani, coś do paznokci. Dobra, tylko że co to jest?
To jest jakaś baza.
Ja się zastanawiam. Wow.
Dziewczyny miały kiedyś bazę, zrobiły sobie w krzakach i może tu jest właśnie, to jest właśnie to wszystko tu.
Jej!
Krzakach.
<laughs> To jest może właśnie wszystko tutaj w tej tubce skupione z tej bazy. Agatka.
Możliwe. Krzaki, liść.
Oj, tata, co ty gadasz, tak? Masz taką minę.
To jest jakaś kredka do takich kresek.
Otwieramy kolejny numerek. Tak, to jest kredka do oczu, więc czy ona jest czarna, zwykła?
Czy niezwykła?
To jest ayeliner. Dobra, czyli to jest bardziej taki jakby pędzelek, wiecie, taki ayeliner, że... No to nie jest, wiecie, jest taka kredka. Są dwa typy.
Kosmetyków, którymi robi się kreski, takie kredki, które w sumie wyglądają tak samo jak taka kredka, co się na kartce maluje, i ayeliner, czyli taki jakby a la pędzelek i wiecie, nim sobie można.
Tak.
Takim jakby tuszem się po prostu maluje, tak jakby farbą.
Właśnie.
A które jest lepsze? Który bardziej...
Efekt taki bardziej czerni takiej i wyrazisty, no to ayeliner.
To jest...
Mhm. Teraz następna rzecz. Wow. Co to? Trzy jakieś te małe... Jakieś małe trzy stworzenia.
Dzielimy się po jednym, dobrze, że tutaj są trzy.
A no właśnie.
O, tata tylko nie dostanie gąbeczki.
A mi? No dla mnie nie będzie. Uuu. Pi, pi, pi. Ona coś mówi, czy nie?
Pi, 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 pi.
<laughs> No słuchajcie, dziewczyny cieszą się, jakby jakieś zwierzątka dostały, jakby jakieś malutkie kurczaczki, a to tylko gąbeczki, tak?
Bo takie malutkie, fajne.
Te gąbeczki służą oczywiście do...
<laughs> Może tata wyjaśni tym razem.
<laughs> No, a do takiego jakiegoś packania po twarzy, tak?
Haha.
Tak.
Dokładnie tak.
No, kalendarz to...
19.
Dobra.
Jakiś coś czerwonego.
Co to? Szczotka do zębów, nie.
To jest kredka różowa.
Różowa.
Konturówka taka do ust.
A?
A mogę sprawdzić jej kolor?
Nie?
Wow, ładna.
Wow, jak ładnie tutaj napisałaś, co to jest?
Nie, ja napisałam taki szlaczek.
Nie.
Jej serduszko dla was narysowałam.
Aha, jest serduszko. Serduszko dla naszych widzów, a nasi widzowie oczywiście klikają pod filmem dużo łapek w górę, bo już jesteśmy przy numerze 20 chyba, tak?
Łapki w górę. Co to jest? Brow Mask.
Tuż.
Jakaś odżywka i...
Uwaga, uwaga.
Odżywka?
Odżywka do... Znak zapytania.
O, to jest pytanie.
Do nosa.
Trzeba przeczytać instrukcję. Hydraulik?
Hydraulik. To może to jest
Hydraulik, no.
do rur. Odżywka do rur.
Care i repair.
O, reper, do reperowania rur. Hydraulik, reper.
Hydraulik repair.
<laughs> Dobra, rozkmini się potem.
No, dobra. Słuchajcie, jakby komuś rura pękła, to możecie dzwonić do nas, mamy na to hydraulika.
Hydraulik repair.
Hydraulik.
Pro mask repair.
<laughs> Dobra, słuchaj.
Dobra, kolejne.
Agatka.
To będzie chyba jakiś kremik.
21.
21.
No.
To jest ten.
A.
To jest taki, jak się nazywa?
To jest mgiełka.
No.
O, ja przyjmuję mgiełkę.
Ja biorę. Ty masz 1000.
Ja bierę. Mogę zobaczyć?
Ty masz 1000.
Wow.
A popsiukajmy, jaki ma zapaszek.
Dobra, to jest face do tego.
Co jest?
Do twarzy.
Ale co? <laughs>
Face mist. Czyli mgiełka. Ale gdzie tak?
No psiknij tak, no psiknij, żeby było...
Uwaga!
No, uwaga! Hop! Poszło? Poszło, jejku!
Jaka cudowna! Halo, halo!
No, jak pachnie, jak?
Zapach arbuza, tylko że mam całe okulary w tym.
Pokaż.
Ja w ogóle nie mam.
No, słuchajcie, Monika sobie popsikała.
O, ładna, słodziutka.
Cudowna. No to ja...
Fajna.
Ona jest już...
A, nawet jest narysowany arbuz, nie trzeba było psiukać.
Ej, no ja biorę.
Ja to...
No, nie wiem, dziewczyny, po programie się wszystkim podzielicie.
Dobra.
Po programie.
Na razie po programie, tak, po programie.
Patrzcie, w programie.
A, spokojnie, podzielimy się po programie.
Dobra, słuchajcie, nie, tak naprawdę jest u nas zawsze spokój i rozwaga.
Dobra, i jest kolejna pomadka.
Pomadka.
Tutaj mamy pomadkę.
Tylko ona jest...
I w ogóle, jak ona cudownie pachnie.
A to nie jest taki sam kolor jak ta poprzednia?
No nie, jest jaśniejsza. Właśnie przed chwilą sprawdziłyśmy i jest jaśniejsza.
Pokażcie.
Jeszcze spróbujmy.
Trochę jaśniejsza, a jeszcze
Wow!
A ta dla
Spróbujmy tą
spróbujmy tą.
porównania? No jest,
Ciemniejsza troszkę.
ciemniejsza, widać to.
teraz widać na ręce.
Takie wygrawerowane dla osoby, która ma na imię, tak jakby imię zaczyna się na E.
Nie, to jest ta marka Essence.
Aha, no A marka Essence, no właśnie.
Wiem, dobra, no ale...
A, dobra.
Ale jak ktoś jest, właśnie, jak ktoś ma na imię Elżbieta, Agatka mówi
Albo Ewa.
Eliza.
jak?
Eliza.
Albo Eliza, tak?
Albo Ewa.
A ty, Agatko, kiedyś jak jeszcze nie wiedziałaś, nie, to Agatka chyba nie wiedziała, no nie znała tak bardzo
To Monika chyba.
To ja.
imion. Elżbieta.
I ja zamiast Elżbieta mówiłam Elgrzbieta.
To ty? Elżbieta.
To ja mówiłam Elżbieta. Ja pamiętam, ja nie mówiłam Elżbieta, no wiecie,
Ja też.
No.
tylko mówiłam Elżbieta.
Tak, tak. Dzieci zazwyczaj w wymowie sobie ułatwiają, prawda?
Albo nie mówiłam reklama, tylko mówiłam lekrama.
A tutaj.
No tak, to też się zdarza, tak.
Dobra.
Co to będzie?
Co my tym?
Paletka!
Tak.
Wow!
Dlaczego taka reakcja? Jak wytłumacz?
No bo kolorki fajne.
A jakie są kolory? Pokażcie.
Takie, o,
A.
Wow!
srebrzyste, taki lekki fiolecik, brązik.
I nawet tu jest jakiś taki zieleń.
No, taki zieleń.
Wow, wow, wow.
Ja.
Otwieramy.
No to dobra, mamy 24, czyli już ostatnia rzecz. Wigilijna, że tak powiem.
Kolejna! Mama, możemy się podzielić. Patrzcie na to.
A ja to co?
A takie same? Nie, inne.
Jakieś inne. Jakieś jedna jest różowa, a druga jest fioletowa. Ona jest o taka ten...
Oho, ho,
Jaka?
O
wielką
Inna?
wiele wielką maszczotę.
maszczotę.
A wielką maszczotę ten nasz koleżka.
Ale to znaczy... Ale...
Mamy rozpakowane już wszystko, czyli wszystkie te kosmetyki tutaj.
Tak. Szczerze, ja bardzo polecam ten kalendarz. To tutaj rzeczy, które po prostu się przydadzą, prawda?
Tak? Czyli nie ma takich bezużytecznych jakichś, że zaraz do kosza.
No nie ma, nie ma, nie ma. Wszystkie te lakiery, pomadki, błyszczyk, tusze, paletki, no to wszystko i tak, i tak się kupuje.
Wbijajcie na nasz drugi kanał, no to gramy.
Gramy!
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki
Fiki Miki, Agatki i
Agatki i
i Moniki.
Moniki
Klikajcie w te miniaturki, które teraz widzicie.
na ekranie
Tak, subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem, a także wbijajcie na naszego Facebooka, Instagrama.
Facebooka oraz Instagrama. Do zobaczenia!
Cześć, pa, pa.
Cześć!
Cześć kochani.